Zapraszamy do obejrzenia kolejnego programu z cyklu Studio Wschodzący Białystok. Są młodzi, aktywni i przede wszystkim chcą pomagać innym. Poznaliśmy tegorocznych laureatów konkursu Ośmiu Wspaniałych.
Cechuje ich bezinteresowność, zaangażowanie, odpowiedzialność i kreatywność. Pracują na rzecz lokalnej społeczności, pomagając bezdomnym, niepełnosprawnym i ludziom ubogim. Tacy właśnie są laureaci konkursu Ośmiu Wspaniałych. Ich nazwiska poznaliśmy 24 marca w białostockim Kinie Forum, gdzie odbyła się uroczysta gala zorganizowana przez Urząd Miejski w Białymstoku. W gronie laureatów znalazła się m.in. Sylwia Januszkiewicz.
Same pozytywne, wszystkie dobre emocje, które mogą być, chyba są teraz we mnie. Jestem bardzo szczęśliwa. I z drugiej strony też wynika to z tego, że po rozmowie z tymi ludźmi, którzy nie dostali niestety statuetek, czuję się naprawdę wyróżniona i uważam, że każda z nas z tych 70 powinna dostać statuetkę. Jestem pełna podziwu dla jury, że udało im się wybrać, bo ja osobiście nie mogłam naprawdę zdecydować <laughs> na tą ósemkę.
W trakcie ogólnopolskiej edycji konkursu nasze miasto reprezentować będzie Sylwia Samaryn.
Szok, zdziwienie, radość, no po prostu coś niesamowitego. Mam nadzieję, że będę godnie reprezentowała Osiem Wspaniałych i dziękuję bardzo za to pani Łuckiewicz, Teresie Łuckiewicz, która tutaj ze mną była, bo to dzięki niej ja do tego doszłam tak naprawdę.
Członkowie jury przyznają, że tegoroczne obrady należały do wyjątkowo trudnych. Do konkursu zgłoszono bowiem 70 kandydatów.
Jury poznało suche fakty, które były zapisane w rekomendacjach, gdzie jury dowiadywało się o tym, w jakich akcjach, w jakich działaniach wzięła konkretna osoba udział, ale też miała wielką przyjemność spotkania się osobiście ze wszystkimi kandydatami do tytułu Wspaniałego i Wspaniałej. W związku z czym tutaj na szczególną uwagę zasługiwały takie cechy kandydatów jak konsekwencja w działaniu, taka rzetelność w pracy, pokonywanie słabości, trudności, no i oczywiście opis dokonań, bo one były naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i no, niesamowite jak na takich młodych ludzi.
Zależy nam też na ludziach wrażliwych, Tych, którzy nie szczędzą i własnego czasu, i trudu, często wyrzeczeń, aby innym pomagać. Oczywiście jest to w różnych dziedzinach, ale generalnie są to ludzie bardzo aktywni i bym powiedział tacy potrzebni społeczeństwu. Oni chcą czuć się potrzebni i rzeczywiście odnajdują takie nisze swojej działalności, że ich ta działalność jest naprawdę zauważalna. Trwa to już długo, bo właściwie mamy pewien niewielki jubileusz, bo jest to już 15. edycja Ośmiu Wspaniałych, dlatego też można powiedzieć, że prawie całe pokolenie mamy ludzi wspaniałych i to chyba dobrze wróży dla naszego miasta i dla naszego kraju.
Promowanie zdrowego stylu życia, dobro, promowanie dobra, pomoc dla innych bezinteresowna. Także myślę, to są te najważniejsze. No i oczywiście postawa w życiu codziennym. Bym się tutaj nie zgodził, że to była ciężka praca, to jest lekka praca, przyjemna. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co młodzież robi dla dobra innych.
Podczas uroczystości wręczono także nagrody dla początkujących wolontariuszy w wieku od 11 do 13 lat. Laureatami zostały uczennice Szkoły Podstawowej nr 44 Izabela Fiedorczuk, Paulina Błaszko, Patrycja Tryniszewska, Martyna Cewkowicz, Anna Ponikwicka, Katarzyna Kierencew i Natalia Sołowiej oraz Zuzanna Rzemek ze Szkoły Podstawowej nr 51 imienia Ludwika Zamenhofa.
15 nowych ulic będzie przebudowywanych w tym roku w Białymstoku. Prezydent przedstawił listę inwestycji na najbliższe miesiące.
Od Grochowej do kardynała Wyszyńskiego, do ulicy Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego na lata Naszą siedzibą w Białymstoku.
Prezydent Tadeusz Truskolaski przedstawił informacje dotyczące pierwszego etapu inwestycji drogowych przeprowadzanych w naszym mieście. Najważniejszą ma być m.in. budowa ulicy Kalinowskiego oraz przebudowa ulicy Krakowskiej od Kalinowskiego do Grochowej. Łącznie w ramach pierwszego etapu inwestycji zostanie przebudowanych 15 ulic. Łączny koszt to ponad 29 milionów złotych.
Zapraszamy na reportaż poświęcony Akademickiej Lidze w Pływaniu.
Białystok to miasto akademickie. Nasze uczelnie dbają nie tylko o wysoki poziom wiedzy, ale również rywalizują ze sobą na sportowych arenach. W ramach Ligi Akademickiej niedawno odbyły się zawody pływackie. Studenci walczyli nie tylko o punkty w klasyfikacji uczelnianej, dla wielu z nich był to również ważny sprawdzian przed akademickimi mistrzostwami Polski.
Nasi studenci nie prezentują może jakichś takich wysokiego poziomu, prawda, bo takie uczelnie jak warszawskie czy wrocławskie, które mają AWF-y i tam mają reprezentantów, którzy startują nie tylko w mistrzostwach Polski, ale i w Europie, i w zawodach europejskich. Także, ale nasi studenci zawsze bardzo ładnie wypadają. Dyplomy są, czasami puchary, medale.
Akademickie Mistrzostwa Polski w pływaniu już za niecały miesiąc, a tymczasem w ostatni weekend marca nasi studenci wzięli udział w eliminacjach. Aż ośmiokrotnie znajdowali się w pierwszej trójce. Wszystkie te dobre wyniki są dziełem studentów Wyższej Szkoły Finansów i Zarządzania w Białymstoku. Mamy nadzieję, że podobnie będzie podczas Mistrzostw Polski.
Liga Akademicka to jednak nie tylko pływanie, ale również inne dyscypliny. Niestety, pomimo wysokiego poziomu, rozgrywki te nie cieszą się dużym zainteresowaniem kibiców.
Może za mało jest rozreklamowane na uczelniach, przez kluby uczelniane. Przecież my wystartujemy, nasza liga to jest około 17-18 dyscyplin. Mamy 12 klubów uczelnianych, także dużo młodzieży, bardzo dużo młodzieży startuje w tych zawodach.
Zapraszam do obejrzenia relacji poświęconej przyszłości polonistyki w Białymstoku.
Humanistyka pomaga nam w braniu tego, co w życiu najprzyjemniejsze. I że pewien rodzaj wskazań do tego, które humanista może innym także stworzyć, to chyba jest dostateczne, nawet w tej nomenklaturze, której pan użył. Zadanie. Niech będzie to nawet zadanie.
Zapotrzebowanie przy tym typie jak gdyby życia gospodarczego nawet, zapotrzebowanie na ludzi, którzy pośredniczą w rozmaitych relacjach międzyludzkich, którzy usprawniają sposoby komunikowania się ludzi, a więc jak gdyby dysponują poprawnością języka, także w najrozmaitszych ciałach doradczych. To ciągle polonistyka, humanistyka w ogóle, a polonistyka już w węższym zakresie tego ciągle jest nie tylko przydatna, ale konieczna.
Studiowanie humanistyki jest przygodą na całe życie. To jest coś takiego, czego się może nie wybiera, tylko to humanistyka nas wybiera. Ja zawsze twierdzę, że my jesteśmy ludźmi zupełnie specjalnego rodzaju, dlatego że nam nigdy nie przechodzi ciekawość do świata.
Coś więcej, bo olimpiada nie weszła.
Przez ostatnie 3 lata patrzę po uniwersytecie, to bardzo dużo nowych ludzi przyszło akurat na filologię polską. I myślę, że nawet selekcja, pod którą są poddawani po sesjach, nie zmniejsza jakoś tego grona naszego, tych polonistów.
Warto studiować polonistykę po to, aby po prostu podbudować tą naszą kulturę języka. I to jest chyba takim głównym celem.
15 maja nastąpi rozstrzygnięcie konkursu Białystok w kadrze. Wtedy również poznamy laureatów konkursu.
Konkurs fotograficzno-filmowy Białystok w kadrze skierowany jest do uczniów gimnazjów i liceów. Uczestnicy mogą wystartować w dwóch kategoriach: fotograficznej do 3 zdjęć i filmowej, długość filmu maksymalnie 5 minut. Pracę należy wykonać przy pomocy telefonu komórkowego. Tematem jest szeroko rozumiany Białystok. Pracę należy składać do 26 kwietnia w białostockim ratuszu. Można je przesyłać pocztą na adres Muzeum Podlaskiego w Białymstoku.